Następna dziś informacja, drodzy widzowie, i też bardzo ciekawa, a zarazem bardzo smutna. A oto i tytuł. Paliwowy gigant szykuje zwolnienia. Pracę może stracić 250 osób w Krakowie. Przejdźmy do szczegółów tej informacji. Według nieoficjalnych informacji Shell Business Operation planuje zwolnić około 250 pracowników w Krakowie. Poinformował lokalny serwis krknews.pl. Spółka nie potwierdza tych doniesień, ale nie przeczy restrukturyzacji. Skala redukcji etatów może być jednak znacznie większa. Przyznacie, drodzy kochani widzowie, że to bardzo ciekawa informacja, no i bardzo smutna, bo następni ludzie stracą pracę. Piszcie standardowo w komentarzach. Z góry Was pozdrawiam, SZOT Joker.